Co tu się dzieje? Cześć!
Cześć.
Jesteśmy w Kostrzynie.
Znowu? <laughs> Czy dopiero?
No znowu, oj, po długiej, długiej przerwie powracamy do bardzo ciekawego miejsca, które już kiedyś wam pokazaliśmy.
<laughs> Tak. To nas tak troszeczkę męczyło, co tutaj się znajduje, także dzisiaj będziemy próbować odpowiedzieć na to pytanie, co się dzieje tutaj za tym murem, się coś schowało, czy tylko nam się tak wydaje, czy jakieś tutaj tajemnice są tego półkola z cegieł, tak?
To było tak... Mhm. Co? No właśnie, właśnie. Znaczy, tak. Odnośnie tego filmu tu do góry jest, będzie link do tego filmu, sobie zobaczycie. A my teraz będziemy robić odwierty. Ryba, ty będziesz robił odwiert.
Tak, oczywiście, od czarnej roboty.
Jak zawsze, ten lubi czarną robotę.
<laughs>
A ja będę nagrywał to, co on będzie robił.
Działamy, działamy, oczywiście.
Działamy. Także bądźcie z nami i my lecimy.
No i co się okazało, że niestety wiertło tej długości jest za krótkie. Mamy to tutaj akurat, tutaj w tym miejscu mamy akurat najdłuższe, więc nie mamy, więc musimy kupić dłuższe. Życie pokazuje nam takie fakty, że nam się coś wydawało, że jest to jakaś zamurówka okna, a się okazało, że to jest mur grubszy i będziemy tutaj musieli wrócić jeszcze raz, już z dłuższym wiertłem i wtedy jeszcze raz weryfikujemy, co za tym tutaj się kryje.
Niby zwykła droga, a zobaczcie, coś takiego tutaj jest. Pojawiła się szczelina, a w niej studzienka. A co w studzience może być? Czekajcie, może wam tutaj pokażemy bardziej. O, jest studnia sucha. Betonowe kręgi, na dole jest cegła. Jakaś taka przelotowa chyba. No, widać, że jest czysta. Takie widzicie ciekawostki są na Starym Mieście w Kostrzynie. Trzeba patrzeć pod nogi. Co tu się dzieje? Jesteśmy w kolejnej piwnicy, sprawdzamy kolejny stary nasz temat. Tym razem z kamerką. Coś tam widać?
No nic tutaj ciekawego nie widać. Widać, że jakieś małe sklepienie.
Tak.
To jest to w wyniku tego tutaj, że te piwnice są już tak mocno zrujnowane. Mogło się tutaj coś przesunąć, obsunąć.
Mhm.
Że jakby nienaturalna ta ściana tutaj jest, także... Ale niestety tam widzę, że jest jakby wnętrze jakieś w środku.
Tak, jakaś pustka.
Tak, ale totalnie wydaje mi się, że to nie jest ten kierunek, żeby się tutaj warto było to odkopywać.
Aha. Czy jest jakaś taka przemurówka, przestrzeń pomiędzy tym?
Prawdopodobnie to było zamurowane, bo tutaj jakieś urządzenia techniczne były z tyłu za tą ścianą, także Wydaje mi się, że to nie ma sensu, ale jest to ciekawe w takiej formie, że znowu poznajemy te piwnice, jak one wyglądają.
Mhm. Mhm. Pokaż, jak to wygląda. Tak.
Nic tak nie wygląda naturalnie, wydawałoby się, że tak może wyglądać, a wcale tak nie jest. Mieli swoje rozwiązania takie indywidualne, tutaj widać, że budowniczy miał jakiś zamysł, jak tutaj budował to.
Mhm.
A nam się teraz tutaj, w wyniku, że te ściany są już zburzone, teraz nie wiemy, o co tu chodzi, totalnie nie wiemy.
<laughs> To wszystko jest przemieszane. A to też tu tak wygląda, jakby była jakieś sklepienie, tak?
Przemieszane. To tak wygląda, ale niestety to nie jest to.
No, ale to o, pomyłka jakaś. Ale widać, że...
Co ja ci powiem, że teraz bardzo wygodna sprawa jest teraz z tym, że pamiętam, żeśmy musieli tutaj kopać, przekopywać, żeby się dostać, a teraz już wystarczy kamera i już wiemy do przodu, co tam się może znajdować.
Tak.
Także fajnie.
Tak, tak.
Idziemy do przodu z sprzętem.
Mhm.
Zaoszczędza nam to trochę dużo tej siły, żeby po prostu dalej fedrować.
Okej. No dobra, to idziemy dalej. Sprawdzamy kolejne miejsce.
Idziemy dalej, czołgamy się dalej. Przed nami jeszcze mały korytarz, także zobaczymy, co nam dalej.
O właśnie tam. Tam musimy się przecisnąć. Także jeszcze jest trochę roboty.
Kolejna piwnica, kolejne miejsce do sprawdzenia. Jak widzicie, jest bardzo ciasno. Tu jesteśmy praktycznie przy stropie. Jest ciepło. Mamy troszeczkę tutaj kurzu. Ja będę się przeciskał tamtą stroną. Tam jest takie wejście fajne, ale bardzo ciasne. Zobaczycie, jak to wygląda. Ile tutaj trudu trzeba sobie zadać, żeby się przycisnąć przez taką szparkę. Oczywiście dla eksploratorów nic trudnego. My to lubimy, także tak to wygląda. I widzicie, tak to wygląda. Myślę sobie, że osoby z klaustrofobią nie miałyby tutaj szans, żeby tutaj wejść, bo naprawdę tutaj jest bardzo ciasno. W pewnym momencie wszystko natłocza, tutaj natłocza na ciebie te cegły, a ty musisz się przeciskać dalej. Nie jest łatwo, ale emocje są na pewno duże. Także działamy dalej i czołgamy się dalej.
Piwnica w większej części zawalona. I tutaj mamy taką ścianę z rurą. I poniżej mamy rozbitą ścianę w cegle. Co ciekawe, że dosyć gruba ta ściana jest na półtora, co najmniej dobre 1,5 metra. Idzie tam w głąb i cały czas też cegła. Zastanawiamy się, czy to nie będzie przebitka z 45 roku. Niemcy takie robili, pomiędzy piwnicami ścianę przebijali, aby mieć komunikację podziemną właśnie od piwnicy do piwnicy przejścia. Tu może nie zdążono wykonać tej przebitki. Albo stwierdzono, że zbyt gruby ten mur jest. Co o tym sądzicie? No i co? Podziałaliśmy?
No, podziałaliśmy, zobaczyliśmy bardzo fajną piwnicę. Ta piwnica wygląda rewelacyjnie. Jakbyście tutaj byli, to na pewno byście byli zachwyceni tą piwnicą, bo układ cegieł ułożonych, myśmy takiego czegoś tutaj jeszcze nigdy nie widzieli, prawda, Paweł?
Tak. I co ciekawe, ta piwnica jest pod samą drogą. Pod spodem, pod nami jest bruk. Stary bruk kocie łby, jak to kiedyś nazywano. I taką właśnie pod tą drogą piwnicę wybudowano. I co ciekawe, że nawet w muzeum nie wiedzą, do czego miała służyć ta piwnica tak naprawdę.
Ta piwnica na pewno skrywa dużo tajemnic. Myśmy jeszcze tutaj nie odkryli do końca tego wszystkiego.
Nie.
Jest tutaj bardzo ciężko. Warunki są fatalne, jeżeli chodzi o jakąś pracę.
Mhm.
Ale bycie tutaj, posiedzenie tej piwnicy też sprawia, że człowiek się czuje lepiej. Można się przenieść do tego czasu, gdzie budowano tą piwnicę, prawda?
Tak, tu jest taka cisza. Odcięci jesteśmy tak naprawdę od wszelkich internetów, wszystkiego.
Komórki tutaj nie działają.
Komórki, tak. A cisza jest taka, że w uszach piszczy. Wyobraźcie sobie to.
jak możecie. No i tutaj czujemy tak naprawdę klimat historii, tego, kto tutaj przebywał. Dotykamy przedmiotów, butelek pozostawionych, które tutaj były po wodzie czy po alkoholu generalnie. No ale to jest takie, że trzymasz tam butelkę i sobie wyobrażasz, że ktoś przed tobą 70-80 lat temu trzymał, nie wiem, czy osoba, która tutaj to budowała, czy osoby, które tu mieszkały.
Tak. Nie wiemy do końca, do czego ta piwnica służyła. Wiemy, że po stanie zachowania jest zupełnie inaczej wybudowana, inaczej cegła jest ułożona. To można zauważyć po strukturze, że to nagle przejście tej piwnicy się zupełnie inaczej oddziela. Także od razu jest taki przeskok, inny układ cegieł, inna w ogóle cegła, tutaj w ogóle tutaj wilgoci nie ma. To jest bardzo sucho. Że tamte piwnice są takie zburszałe, prawda? Ta cegła się rozwala, a tutaj praktycznie jak zobaczycie, to idealnie. Ja bym powiedział, że jak w Muzeum Bastionie to jest tak bardzo podobnie, taka jodełka.
Tak, sklepienie jest bardzo ładnie zachowane, suchutko, tak jak właśnie mówisz. No ma swój klimat. To sprawdziliśmy tutaj kilka jeszcze takich nas interesujących miejsc. Niestety bez żadnego rezultatu. No zobaczymy co dalej. No miejmy nadzieję, że tutaj muzeum nam pomoże, to może zinwentaryzujemy tą piwnicę i w jakiś sposób naniosą i się zastanowią tak naprawdę, jaki cel i do czego miała służyć piwnica pod drogą.
Tak, bo warto, warto.
Jako, nie wiem, miejsce, gdzie leżakowane było wino na przykład, nie wiem, beczki. <laughs> Tylko to trudno.
Tylko że tutaj śladu po beczkach niestety nie ma.
No nie no.
Żałujemy, a takowe byśmy mieli marzenie, żeby takie coś znaleźć.
No.
Ja tak na początku myślałem, jak tutaj wchodziłem, to też myślałem, że o, to będzie to.
Tak. W tych wnękach właśnie, tak jak są za tobą, to myśleliśmy, że były takie może półki, gdzie stały właśnie takie skrzynie zbite z drewna, gdzie były butelki i leżakowały sobie.
Tak.
I taką mieliśmy przez moment wizję, że takie stare butelki wyciągniemy z starym winem, prawie stuletnim.
Tak.
Ale
Oczywiście liczymy się z tym, że czas wojny swoje zrobił. Tutaj 45 też jakby wniósł jakiś start, że te wszystkie rzeczy, które tutaj były, mogły być wyniesione, ewentualnie butelki, które były pełne, zostały wypite, bo takowych tutaj dużo znajdujemy już pustych.
ta... No słuchaj, no przed nami byli Rosjanie, także wiesz, no oni tutaj pierwsi grabili to, co było możliwe, to do tych piwnic pewnie chodzili i te wina brali, czy inne tam zaprawy, słoiki z ogórkami, dżemy, zaprawy i tak dalej, tak?
Tak, także...
No.
Aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj chyba po wojnie już tutaj, po tym zawale mi się wydaje, że już tutaj nikogo nie było. Naprawdę czysta piwnica. Mamy tam gdzieś, sprawdziliśmy, mamy właśnie próbkę przebitki 45 roku, takiej tutaj znajdywaliśmy dużo.
Prawdopodobnie to miało być przebicie do następnej piwnicy, okazało się to ślepe. Także oni nawet też się mylili, prawda?
Tak.
Nieznajomość rozkładu tych piwnic spowodowała też, że były naprawdę takie ślepe wbicia się w ścianę i na tym się kończyło.
Tak. No to jest ta przebitka, tak jak właśnie mówisz, że pewnie to sama końcówka 45 rozkaz był przebić się i pewnie przebijał, przebijał i pewnie już odpuścił, bo ściana ma grubo ponad 1,5 metra.
Tak.
I cegła dalej idzie. Pytanie, albo już sobie odpuścił, albo już nie było czasu, był rozkaz bronić twierdzy do końca.
Tak, to bardzo podobna historia jak w Poznaniu, że Niemcy mogli po piwnicach przechodzić do następnej ulicy.
Tak.
I tutaj już z doświadczenia prawdopodobnie chyba też takie próby były robione.
Mhm.
Także możliwe, że to było wykorzystane tutaj, miało być takie wykorzystanie tego, żeby tak to wyglądało.
Tak, dokładnie. Okej, no dobra, posłuchaliście trochę historii.
Trochę historii, naszej historii, nie wiem do końca.
Tak. Naszych przemyśleń generalnie, bo sporo tego jest.
Tak.
Jeśli takie przemyślenia wam się podobają, takie właśnie pogaduszki, to piszcie w komentarzach, a jeśli nie, no to nie, to będziemy robić coś innego. Generalnie my idziemy dalej, rozpoznać kilka kolejnych nowych tematów i oczekujcie kolejnych filmów niebawem pewnie.
Tak.
Mamy jeszcze coś do sprawdzenia poza twierdzą. Taki tunel jeden.
O, to tych tematów to mamy mnóstwo. Też dziękujemy za zgłoszenia, bo piszecie do nas, dzwonicie do nas.
Tak.
Nie wszystko jesteśmy w stanie sprawdzić. Wiadomo, czas. Tutaj też właśnie ta piwnica też pokazała, tak jeszcze już na koniec, żeby już nie zanudzać, pokazała, że nie jest tak łatwo, bo samo wejście nam zajęło tutaj naprawdę dużo czasu. I żeby się tutaj dostać, żeby już później już na takim oddechu świeżym, żeby po prostu pogadać z wami, tutaj opowiedzieć, co my tutaj widzimy, jak się czujemy, to też zajęło trochę czasu. Jesteśmy tutaj trzecią godzinę prawie praktycznie, także no tak to wygląda.
Co najmniej.
Nie zawsze się coś znajduje, a znajdujemy też puste pomieszczenia, które nas też naprawdę cieszą, bo to też jest bardzo fajne odkrycie tutaj Twierdzy Kostrzyn.
Tak, no chciałoby się, żeby te piwnice były chociaż w 20% zachowano jakiś regał przewrócony ze słoikami, stare ogórki.
<laughs> No właśnie. A przestrzegają nas tutaj ludzie, którzy mówią, że no niestety nic tu już nie traficie, no ale my będziemy próbować, jesteśmy uparci.
Tak. A my mamy przeczucie, że są takie miejsca, a na pewno są takie miejsca na Starym Mieście, które są odcięte od walk z 45 roku, tak jak kamienica, nie wiem, miała ostrzał artyleryjski, moździerzowy, to się wszystko zawaliło i na bank takie piwnice są, które w sumie mają jakąś zawartość taką, nazwijmy, czysto cywilną, czyli właśnie regały z wekami, zaprawami.
Tak. Tak, no i mamy takie gdzie takie piwnice mogą być, ale wiadomo, z przyczyn technicznych nie jesteśmy w stanie tam nawet się dostać.
Tak, tak. To na łopatę to jest tak naprawdę no, ciężka sprawa. Tu już sprzęt niestety no, ciężki wchodzi, czyli koparka. Ale nie ubiegając faktów, no koparką będziemy jeszcze coś w tym roku robić.
Tak, ale to jest niespodzianka. Oczywiście musimy wszystko dopiąć już do ostatnich takich guziczków, żeby to było już naprawdę na fest. Mówiąc po poznańsku.
Tak, <laughs> na fest.
<laughs> Także
<laughs> Jak ktoś nie wie, to mówiłem po poznańsku na fest. Jesteśmy z Wielkopolski.
<laughs> no, także jak już będziemy mieli wszystko przygotowane i będziemy już wtedy działania robić, także będziemy wam tutaj na pewno relacje zdawać. My jednak sądzimy, że tam naprawdę będzie bardzo no, ciekawie.
A było ciekawie, bo już poniekąd lekko liznęliśmy piwnicę.
Tematu, tak, tak.
Tematu nawet z tego film był, a domyślcie się jakiego. W narożniku jest, ale w narożniku wam podlinkujemy ten film.
No już nie powiemy.
To już będziecie wiedzieć, gdzie będziemy kontynuować badania i dalsze poszukiwania. A tymczasem
My musimy wyjść stąd.
my musimy wyjść.
<laughs>
Wy na pewno sobie wygodnie oglądacie nas, a my właśnie będziemy musieli się przedrzeć właśnie przez to ciasne tutaj zawiłe, nazwijmy to przeciski, które są tutaj w tych piwnicach. Ale fajnie, że nas oglądaliście. Trzymajcie się i do następnego. Na koniec dnia ryba.
To taka studzienka, którą każdy tutaj widział, a nikt nie sprawdził, co tam jest.
No, spróbujemy podnieść. Żeby nam nie spadło. No, co tam mamy? Około 3-4 metrów
Głęboka.
głęboka. Na dnie. Co jest na dnie? Na dnie mamy gruz, jakiś patyk. Czy coś może być na dole? Spróbujemy to może oczyścić. Co myślisz?
Oczywiście. Sprawdzimy, co tam jest.
<laughs>
Nie bylibyśmy sobą.
Jak zawsze. A taka ciekawostka. Wszystko przed nami.